Duży pusty mop, stacja, sklep, a ja idę znaleźć, ja idę znaleźć to, co jest tu na znaku, a tutaj, czyli możliwość wylania wody z naszego kampera i nalania nowej, ponieważ jeździmy bez wody, żeby trochę zaoszczędzić na paliwie i żeby być trochę lżejszym, ale chcielibyśmy się umyć w końcu. Chcielibyśmy się umyć. Um, I chyba widzę. I niestety jakieś buraki e, zaparkowały na tym punkcie. Zajebiście. Muszę niestety dodać, że to były buraki z Polski. Strasznie mnie to denerwuje, jak na ogromnym, pustym parkingu ludzie nie spojrzą na znak, a znaków było przynajmniej kilka. Widać kratkę w, w ulicy, widać urządzenie. Jeszcze na górze były dość duże oznaczenia.